A się tam zebrały. Akurat tuż pod punktem. Witam, witam, znowu Logan the Bad Wolf, ponownie na mapie Toy Story Adventure. I witamy w kuchni. Dobrze, to koniec przywitania. Ubieramy się i jedziemy. Co tu dużo, no bo co tu dużo gadać? Tak, znowu jadę tam, gdzie skończyłem. A skończyłem w kuchni. Na stole. Dosyć nieprzyjemnie, gwałtownie i widzę właśnie drabinkę na górę. I do końca nie wiem jeszcze, co mam tu robić. Zaraz. Tak, tu miałem Pizza Planet. Pierwsze zadanie w kuchni na szafkach. Naprawdę muszę tam się wskrabać na lodówce. Ta, to tam jest. Pozostałe wyzwania to punkty. Czyli tak, punkty, owca, terrorystka. No i punkt. Wyzwanie, dobra. Zwiesza się coś. Tam coś było? Czy to A, tam jest. A, myślałem, że to coś, a to tylko creeper. Coś się ścina mi. Niefajnie. To mnie się nie podoba. Ani trochę. Tam już widzę 3 punkty. No to jedziemy. Chyba to będzie najlepsza droga w dół. A to jest, no, tyle z moich pochodni. No, bo mi się zablokował telefon. No dobra, jedziemy. Chwila. Przyjrzyjmy się. O, tam widzę punkty. Co mi się tak ścina?
Ktoś musi sprawdzić lodówkę, bo trochę przecieka. Proszę punkta, dzięki. Oj, ej, e. Wow, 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 wow. Całym kupą, panowie, kupą. Kupą raźniej, kupy nikt nie ruszy. Może poza mną. No i jeszcze dostałem łuk. No i summa summarum zacząłem od drugiej strony, czyli od zadań w lodówce. O! Energia. Dziękuję. Bardzo się przyda. Melony? Oh yeah! Oh yeah! Biorę te melony. Nie pamiętam, czy można niszczyć bloki, ale... Screw it. Jedzenie zawsze się przyda. Jeszcze jeden. Sporo tego wyszło. Nic tam. Zużyje się. Okej. No dobra, tylko może sobie tu trochę doświetlę. Tak pewnie nawet nie wiedzę, że widzieliście, co tu jest. O! Tam jeszcze jeden widzę. What the hell? Przezroczyste, nie widzę tu nic. No dobra. Ale spróbujemy tu. Tu melon. Tak, ale taki duży. Są, o, jest drabinka na górę i czemu mnie się tak to ścina? Nieupieczona energia. Co tu? Pełno jedzenia. A co się... No ale w sumie to lodówka. Zawsze się przyda trochę żarcia. Tam jeszcze widzę punkty, będę musiał je zebrać. To jedziemy na górę. A na górze jest melon. Jeszcze jeden. Ser, który... No co, no co? Ser, jak ser. Przezroczyste. Nie wejdę. No czemu mi się tak to cholipka ścina?
Dobra. Jeszcze tu wskoczę na górę, ale pewnie tu też tylko, że jedzenie. Tu też. Śnieżki? Co ja mam? Co ja mandzio, żeby strzelać ze śnieżek? Co mi się tu przyda? Zobaczmy. Ty nie. Ty nie. Chwila. Poprawimy sobie łuk. O. I będę zrzucał ze śnieżek. Tak, śnieżki. Ja. Dobra, tylko gdzie teraz? Wy mi powiedzcie. Miałem wejść na górę, a tylko zrobię sobie zapasy żarcia. Poty? O, cię choroba. I po co mi te wszystkie śnieżki? Ja je... Ech, te ściny. No to ja zostawiam te śnieżki i biorę potki. Nie potrzebuję wszystkiego aż tyle. Biorę, biorę, biorę. Butelka z wodą, nieważne. Też biorę. Moje, wszystko moje. Fuck. Zrobię tylko sobie wycieczkę. Tam muszę też się dostać. Tu widzę jeszcze jedną skrzynię, tam jeszcze jedna skrzynia. Będę musiał się chyba dostać do niej ze szczytu lodówki. Bo nigdzie indziej tam nie ma drogi chyba, z tego co widziałem. Dobra. O, tu się roztopiło trochę. Tu nie ma wejścia na to krzesło. Chociaż w sobie z krzesła mogłem. Nie, no, nie wskoczyłbym na to krzesło raczej. Nie, nie ma drabinki. To idę ma warto. To ja tam nie wejdę. Co mnie tak ścina? Przecież nie instalowałem nowej aktualizacji do Windowsa, która powoduje problemy z Action. Chyba to sama w sobie aktualizacja do Action tak robi takie numery. Ale się ścina. Ła, cholera.
A to przeskoczy do oliw? Nie wiem. No, bycie. No proszę, punkt. No jest wejście. Nie mogę zapowiedzieć o pochodniach. Co to za przycisk? Powiedz. Punkt. Kolejny, proszę, dzięki. Co tu jest? To się może przydać. Checkpoint przyda się zawsze. Chwilę. Już, dobra. Dobra. Może tu coś jest. Takie sekrety. Głowa szkieletu? Na którym nie ma miejsca. Walę te śnieżki. Czaszka szkieleta. Ciekawe po co ona. Tu jest zlew. Zakorkowany. O, a tam widzę coś. Tu zakorkowane, to nie wejdę. Nic to, muszę iść dalej po półkach. Ile już, właściwie ile tego już nagrywam? Aha, tylko dopiero 10 minut, to jeszcze coś mogę. Tu chyba jakaś butelka, palnik. A, teraz już rozumiem, czemu potrzebna to jest mapa na dwie osoby. Przynajmniej. Podczas gdy jedna to włącza, druga. Kolejne te ścinki. No więc to muszę trochę oszukać system. Wybacz mi, Peach. Uuu, diamentowy mieczyk. Złoty hełm. Biorę go.
Miecz wezmę, oczywiście, że tak. To wywalę. Nie chcę, ja biorę drugiej rękawicy. Fajną mam koronę, hehe. Dobra. Właściwie to ta czaszka też mi nie jest zbytnio potrzebna. Wybacz, Peach, że tak zgrifowałem twoją mapę, no ale cóż, no gram sam i udowodnię, że można ją przejść sam. A miecz diament, diaksowy miecz zawsze się przyda. Po co ja jeszcze to łóżko? Teraz przejść muszę tędy. Ups. Punkty. Gdzie to było? Tu jest. Miksturka odporności na ogień. Dziękuję. Ciekawe, ile trwa efekt tej mikstury. No rzeż. Świetna sprawa z tą miksturą. Przynajmniej nic mi się nie dzieje. Ty no. Patrzcie, jaki król się znalazł. Oj, przepraszam, puknąłem w mikrofon. Cholerne ściny, co się dzieje? Dobra. Spokój, cisza. Postawię to tym nie postawię. Teraz tu jest skrzynka, warto tam zajrzeć. Tylko wezmę to. O, proszę. Co to? Kolejny checkpoint. Zejście na dół. O, no wiecie co. Jak to jest? Jak tu znowu wejść? Aha, wiem jak tu wejść. Najpierw tylko... A, nie. Nie wejdę tam. Będę musiał później się... Będę musiał później wskoczyć. No jest, na górze. O, parkur. Seriously?
Giń! No, umarł. No dobra. Punkty, butelka z wodą. Sporo tej wody. Ale za dużo. Mi nie potrzeba aż tyle. No dobra, jest owieczka. Co tu jest? Jak to dobrze, że jesteś, gdyby nie ty, to spadłaby mi po trochę. A, jeszcze coś, powinieneś wiedzieć. Moja siostra zniknęła jakiś czas temu, nie mogę... Myślałem, że będzie w kuchni, ale niestety słyszałem jakieś... Piwnica. Może tak będzie prościej. O. Dużo prościej. A nie chcę loga pitcha, nie wiem skąd ode mnie. Skąd ono tutaj? Fuj. No jeszcze muszę tamten punkt odzyskać. Do zapamiętania. Tam no. No nie, najpierw muszę tego się O nie. Tego ci nie popuszczę, skurwysynie. Umrzyj! Giń tak jak ja! Przyjemne, co? Fajnie, co tak? Tak zrzucić kogoś bezczelnie. Z wysokości. Teraz wiesz, jak czują się gracze, których tak urządziłeś i twoi braciszkowie. Ups, dobra. O nie! Rany, od początku jedziemy. No dobra. A nie, czekaj, jeszcze zapomniałem o czymś. No i tak muszę w sumie iść na dół. Ech. Ile jeszcze tego nagrywam? 17 minut. To dokończę tu, bo... O, właśnie, widzicie? Przecież tu są... Tu jest skrzynka. Nie, ja nie chcę jajek. Wale to nie biorę, nie bierzmy. Nie będę brał żadnych jajek.
Uff, dobra. Przejdę tędy. No tak, nie wskoczę tędy. To zaboli. Zabolało. Nic to. Od początku wejdę. Pewnie to będzie ciemno. Muszę zobaczyć, czy czegoś się nie da zrobić z tym trochę ciemnawym obrazem. Program fajny, ale nie wiem czemu właśnie tak taka ciemnica mi się robi zawsze. Tędy. Ale ścina. Nic, no nic to. Tędy. O, słodko. Co tu mamy? Mikstura siły, leczenia, leczenia. W tym układzie tobie podziękujemy. Strzała monogroma. Co mogę tu jeszcze walić? Nie, to jest potrzebne. W sumie. Mało mi się to przyda. Dobra. To tu skończę. O. To tu będę kończył. Następnym razem myślę, że zacznę od punktu, w którym no kusiłem. Zwalałem po prostu. Czyli zacznę gdzieś tam na górze pewnie. Więc tam się spodziewajcie następnego odcinka. A do tego czasu do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.